WordPress oferuje nam dwa podstawowe mechanizmy związane z hasłami. Jest to mechanizm odzyskiwania hasła, jak i mechanizm generowania silnego hasła. Jeżeli zapomnieliśmy hasła do konta administratora, to po przejściu do nazwy naszej domeny i po wprowadzeniu nazwy pliku logowania, czyli wp-login.php, możemy skorzystać z pytania o hasło. Tutaj następnie wprowadzamy adres mailowy bądź login i korzystamy z polecenia zdobądź nowe hasło. Po przejściu do klienta pocztowego widzę, że nowa wiadomość pojawiła się w skrzynce odbiorczej, także kliknę na mailu. OK. I aby ustanowić nowe hasło, muszę przejść pod poniższy adres. Tak więc klikam i otwieram nową zakładkę. Następnie zaznaczę to bieżące hasło i wprowadzę jakieś słabe, powiedzmy słabe hasło. OK, zapisz nowe hasło. Następnie zaloguj się. Słabe hasło. Hasła możemy także zmieniać po stronie panelu admina i w tej sytuacji przechodzimy do użytkowników, wszyscy, wybieramy tego użytkownika, któremu chcemy przypisać nowe hasło, WordPress, i w tej sytuacji chciałem posłużyć się silnym hasłem, czyli przechodzę poniżej, nowe hasło, generuj hasło, pozostawię to silne hasło i zaktualizuj profil. Następnie przejdę do klienta pocztowego i widzę, że nowa wiadomość pojawiła się w mojej skrzynce odbiorczej, czyli informacja o zmianie hasła. W tym miejscu jednak warto podkreślić, że nowe hasło nie jest podsyłane wraz z tą wiadomością mailową, także podczas zmiany tego hasła musimy oczywiście je zaznaczyć i skopiować. Zobaczmy teraz, jak wygląda zmiana hasła w przypadku innego użytkownika. Także ja jestem zalogowany jako administrator i chciałbym zmienić hasło redaktorowi. Także edytuj, generuj nowe hasło i pozostawię to hasło, zaktualizuj konto użytkownika. Przejdę następnie do mojego klienta pocztowego i widzę, że nowa wiadomość pojawiła się w skrzynce, ale w tej wiadomości oczywiście nie znajdziemy hasła, a to oznacza, że my jako administrator musimy zadbać o to, aby bezpiecznie to hasło dostarczyć naszemu użytkownikowi. Oczywiście, jeżeli chcemy usunąć jakiegoś użytkownika, to po przejściu do panelu admina wskazujemy takiego użytkownika i po prostu go usuwamy. Jednak z wielu powodów możemy chcieć zachować takiego użytkownika wraz z powiązaną z nim pracą. I w takiej sytuacji oprócz tego, że zmieniamy hasło, musimy również zmienić adres mailowy, tak aby poprzedni fizyczny użytkownik nie wykorzystywał danych logowania, aby dostać się do naszego WordPressa. Opcjonalnie możemy również zmienić login tego użytkownika, ale po przejściu do karty użytkownika możemy zauważyć, że nie mam takiej możliwości. Po prostu pole z nazwą użytkownika jest niedostępne i w takiej sytuacji musimy odwołać się do bazy danych i tym będziemy zajmowali się w kolejnej lekcji.